Nie, towarzyszu generale, to jest wierutna bzdura.
Pułkowniku, zmieńcie ton, proszę.
Ja mam papiery przecież przed sobą, które...
Wsadźcie sobie te papiery.
Nie, mam prawo przypuszczać, że on jest zamieszany w sprawę Krugerów.
Mnie nie interesują te wasze kryminałki. Mnie interesuje byt państwa. Jego polityczny byt jest dla mnie najważniejszy. Takie sprawy jak ta trzeba zgnieść w zarodku.
Tak, tak, zgnieść w zarodku. I tak jest. Mamy zwalczać każdy objaw. Dlatego wznowię śledztwo.
Tak.
Tak, do końca, aż będziemy mieli wszystko w ręku.
Właśnie tego od was oczekuję.
Debil na dole, debil na górze. Debil na górze, debil na dole.